Bardzo bym chciała napisać artykuł przede wszystkim o ważności, że tak powiem, polskiego społeczeństwa pod kątem zdrowotnym, czyli e, zależy mi na tym, by poruszyć temat życia e, jak najdłużej, ale w zdrowiu, z uwagi na to, że zdrowy pracownik ma bezpośrednio wpływ na produktywność e, danego zakładu pracy, natomiast wzrasta ogromna liczba zwolnień lekarskich i tak naprawdę mamy osoby, które są albo na zwolnieniach, co jest bardzo dużym kosztem zarówno pracodawcy, jak i zusu i, i jakby wpływa bezpośrednio na tą produktywność, czyli ta produktywność spada, ale też są osoby, które są w pracy, ale są chore, więc myślę, że tutaj takie podejście do well-beingu i takiego dobrostanu pracownika jest bardzo istotne.
Pomysł Dziennika Gazety Prawnej, żeby stworzyć takie kolegium redakcyjne z przedsiębiorców dzisiaj na forum, to bardzo dobra inicjatywa. Ja zgłosiłem taką potrzebę, którą dzisiaj widzę, czyli budowanie takiego wizerunku przedsiębiorcy w Polsce. Mamy z tym duży problem, czyli żeby w D G P powstało takie centrum dialogu, gdzie moglibyśmy podyskutować w gronie przedsiębiorców, polityków, ale też dziennikarzy, co to w ogóle jest ta przedsiębiorczość, jaka jest rola przedsiębiorcy, co on ma wkładać w rozwój kraju, jakiego wsparcia powinien otrzymywać od polityków i nie mówię o finansowym, i jak przedstawiać to społeczeństwu, bo bez takich prywatnych przedsiębiorstw, czy też państwowych przedsiębiorstw nasz kraj nie będzie się rozwijał tak szybko, jakbyśmy chcieli. Odnoszę cały czas wrażenie, że my równamy do przeciętności, a nie do najlepszych i musimy ten trend zmienić.
W tym roku warto nawiązać do tematu deregulacji i reprezentacji e, potrzeb przedsiębiorców. Przedsiębiorców małych, ale też dużych, globalnych, bo ta część została też troszkę zostawiona z boku. Więc deregulacja. Był impuls, była obietnica, że będziemy deregulować. Obserwujemy dzisiaj, że to, jakby to zjawisko jest bardziej konsumowane politycznie, a jednak regulacje powstają, tylko nie już nie na poziomie ustaw, tylko rozporządzeń, które mają efekt natychmiastowy, bez vacatio legis. Więc w tym sensie jest duże ryzyko, że deregulacja, która się dobrze zaczęła i była bardzo dobrą inicjatywą, zaraz nam się skończy. Chcemy tego bronić, chcemy bronić tego, tego założenia. Wszyscy tego potrzebujemy, pracodawcy i pracownicy. My potrzebujemy rozwijać polski biznes, potrzebujemy wpłacać podatki do, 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 do systemu, ale biznes musi być zdrowy, no i chroniony przed szkodliwym wpływem regulacji.
W tym roku to jest już kolejna edycja naszego udziału w kolegium, które muszę przyznać, że osobiście bardzo sobie cenię i lubię, bo stanowi ważny głos w dyskusji o przedsiębiorczości w Polsce. To, co dla nas jest bardzo istotne, to inne spojrzenie na Rynek telekomunikacyjny niż do tej pory, czyli tak naprawdę pytanie o to, jaka jest polityka państwa, jak ten rynek powinien się rozwijać. Nam zależy na to, żeby pokazać rzeczywiście hamulce rozwoju rynku, bariery jego rozwoju, ale przede wszystkim, żeby pokazać powielające się zobowiązania, regulacje, które naprawdę można zminimalizować, bo one nie są niezbędne do tego, żeby rynek się rozwijał, a wręcz odwrotnie blokują ten rozwój.
Na dzisiejszym spotkaniu poruszyliśmy wiele ważnych tematów. Dla mnie osobiście, z uwagi na branżę, jaką reprezentuję, czyli budownictwo, bardzo istotne są tematy, aby o nich rozmawiać dalej w szerszej perspektywie, w szerszym gronie, tematy związane z dostępem pracowników na rynku w przyszłości, w szerszej perspektywie czasowej. Ja bardzo bym chciała, żebyśmy wypracowali wspólnie takie rozwiązania, wspólnie z państwem, wspólnie z innymi przedsiębiorcami, żebyśmy wypracowali takie rozwiązania, które pomogą nam zapewnić ręce do pracy i dalej pracować na budowanie P K B.
Moim zdaniem zbyt mało dyskutujemy w tej chwili w przestrzeni publicznej, także no, na łamach mediów, w kontekście tych zmian, jakie sztuczna inteligencja czy generatywna sztuczna inteligencja będzie powodowała w kontekście zawodów, przyszłości zawodów, tego, w jaki sposób będziemy wykonywać pracę i tego, jak przygotować się na te zmiany, jak szukać tam szans, nadziei i powiedziałbym poprawy jakości naszego życia, a nie zagrożenia. Sztuczna inteligencja sama w sobie nie jest ani dobra, ani zła. Modele można wykorzystywać do bardzo wielu celów, a sam fakt, że mamy takie narzędzia, będzie powodował oczywiście zmiany w sposobie, w jaki pracujemy, zmiany w sposobie, w sposobie, w jaki żyjemy i także zmiany w sposobie, w jaki zmienia, spędzamy wolny czas. Wszystkie obszary wchodzą w obszar rewolucji A I. W związku z tym e, trudno wskazać jeden konkretny, dla którego ta zmiana będzie najbardziej istotna. Ja bym nie starał się zastanawiać, czy ktoś jest w miejscu, w którym zmiana go nie dotknie, tylko starał się patrzeć na to, na ile ta zmiana i ta rewolucja A I jest dla niego szansą i nadzieją.
No, spotkanie było bardzo kreatywne i owocne. Przedsiębiorcy zgłosili bardzo wiele tematów. Takim hasłem przewodnim tego wydania październikowego jest, jak wzmocnić odporność polskiej gospodarki w czasach przełomów, w czasach wstrząsów geopolitycznych. I myślę sobie, że to będzie bardzo dobry numer. Są też kwestie innowacji, nowych technologii, więc cała mozaika problemów i wyzwań, przed którym stoi polski biznes i polska gospodarka.